Dzisiaj troszeczkę więcej o teorii mediacji międzynarodowych i o trzech głównych błędach, które są w stanie zburzyć jakiekolwiek porozumienie pokojowe. Do tych takich trzech głównych błędów należy błąd numer 1, czyli branie sobie do serca i bardzo osobiście jakiejkolwiek krytyki, która wypływa ze strony, z którą mediujemy albo negocjujemy. Tutaj pomaga taka technika parafrazowania sobie tej negatywnych argumentów, które padają z drugiej strony, czyli że jeżeli na przykład ktoś powie: o, jesteś fatalnie ubrany, obracasz to jako w żart i w tym momencie myślisz, że to nie jest tak naprawdę o tobie, tylko może o jakiejś kwestii dotyczących średnich żartów osoby, z którą rozmawiasz. Błąd numer 2 to tak naprawdę niezrozumienie, jakie są dzisiaj emocje w całym tym pomieszczeniu, w którym odbywają się negocjacje, czyli nie nazwanie tych emocji. Jeżeli czujemy, że jest bardzo dużo napięć, że jest bardzo dużo oczekiwań, to warto wtedy dokładnie stwierdzić i określić te emocje, które są w tej sali, w której odbywają się mediacje. Na przykład stwierdzenie: ok, widzę, że jest tutaj bardzo dużo oczekiwań, czuję napięcie. Takie określenie emocji w kontekście mediacji pomaga na budowaniu zaufania wśród wszystkich osób, które są w tym momencie w tej sali. Błąd numer 3, który jest dosyć widoczny obecnie na najwyższych szczeblach przez oczekiwania, które dzisiaj mamy od polityków, aby pokój nastąpił w wielu różnych miejscach na ziemi, polega na tym, że chcemy od razu podpisać jak największe porozumienie, które ma zawierać bardzo dużo komponentów dotyczących pokoju. Tak naprawdę presja na takie porozumienie końcowe może sprawić, że ono nie będzie mieć miejsca. Lepiej skupić się na mniejszych porozumieniach, czy to sektorowych, czy to bardziej technicznych, czy może po prostu krok po kroku, bo wtedy jest o wiele prościej dojść do mniejszych porozumień niż wielkiego, ostatecznego.